Cześć! Klaudyna, Przebudzenie Świadomości. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, w kolejnym filmie, w którym rzucimy światło świadomości na kolejny temat. Dzisiaj przychodzę do Was z super ważnym tematem, tematem naszych emocji. Czym te emocje są, po co one są, dlaczego się pojawiają, skąd się biorą, no i co najważniejsze, jak się nimi zaopiekować, gdy się już pojawiają. Powiem Wam też, czy istnieje coś takiego jak dobre i złe emocje, bo to też jest taki ciekawy temat. Jak zwykle praktycznie na temat, tak abyście po oglądnięciu tego filmu mogli wziąć realne wskazówki do tego, jak zmieniać swoje życie. No to zaczynamy. Super jest to, że w dzisiejszych czasach coraz więcej mówi się o tych emocjach. W ogóle zauważa się te emocje, zwraca się na nie uwagę, coraz częściej uczy się dzieci również, jak przeżywać swoje emocje, zauważać swoje emocje, akceptować swoje emocje. I to jest super, że rośnie świadomość tego, że te emocje są i że są ważne. Natomiast nie do końca wszystkie informacje, które pojawiają się, są przede wszystkim skuteczne i bezpieczne, skutecznym i bezpiecznym sposobem do właśnie obchodzenia się z tymi emocjami. Ja Wam tutaj dzisiaj chcę wyposażyć w taką wiedzę, abyście już na przyszłość mogli skutecznie i bezpiecznie obchodzić się z tymi waszymi emocjami. Jak ja byłam, że tak powiem, mała, jak byli nasi rodzice mali, dziadkowie i tak dalej, to temat emocji praktycznie nie istniał. Zwróćcie uwagę, że jak byliśmy mali, to zazwyczaj nie mówiłam, czuję się wściekła, zła, yy, boję się, tylko na przykład dzieci często zgłaszały, boli mnie brzuch. Oczywiście brzuch to już był jakby takie kolejne stadium właśnie eskalacji danej emocji, które zaczęło się pojawiać w ciele. I również teraz starsi ludzie, jak sobie zwrócicie uwagę, jakbyście na przykład poszli do kolejki w przychodni albo w jakimś sklepie i posłuchali rozmowy starszych osób, no to oni najczęściej nie mówią o swoich emocjach, tylko mówią już o tych dolegliwościach w ciele.
Bo właśnie
<laughs> Na, na, na szczęście te młodsze pokolenia i w ogóle w dzisiejszych czasach coraz bardziej się to zmienia i to jest super. E, natomiast czym są w ogóle emocje? Emocje to są informacje. Tak naprawdę emocja, można powiedzieć, że jest takim językiem podświadomości, e, czyli jest takim sposobem, e, za pomocą którego nasza podświadomość się kontaktuje z naszym świadomym umysłem, dlatego że my jesteśmy w stanie już świadomie zauważyć tą emocję. Oczywiście jest wiele osób, które kompletnie nie kontaktuje się ze swoimi emocjami, nie wie, co czuje, nie umie ich nazwać.
Ale tak jak Wam powiedziałam, coraz większa jest świadomość posiadania emocji, więc coraz więcej osób umie rozpoznawać te emocje, w ogóle zauważać, że te emocje są. I to jest świetne, bo emocja jest informacją. Jak to przebiega w, w takim cyklu, w takim schemacie? Czyli jest jakiś bodziec, który na przykład jakieś zdarzenie, jakaś osoba i ten bodziec jest zakwalifikowany przez naszą podświadomość, przez ten filtr percepcyjny, bo tak jak Wam wspominałam na moich poprzednich filmach, podświadomość ma za zadanie przede wszystkim utrzymać nas przy życiu. Więc pierwszy filtr zawsze pójdzie, czy dany bodziec jest bezpieczny, czy jest niebezpieczny. Później następują jakby kolejne osądy, interpretacje tego bodźca, tego zdarzenia na podstawie wcześniejszych doświadczeń, czyli tego, czego nauczyliśmy naszą podświadomość. Więc dzieje się jakieś, jakieś zdarzenie, albo poznajemy jakąś osobę, no i pojawia się ten osąd wynikający z tego, co mam zapisane w podświadomości, jakie mam przekonania, jakie mam wzorce, jakie mam wartości, jakie mam schematy i jakie mam doświadczenia. I na przykład dana sytuacja jest kwalifikowana automatycznie, to się dzieje poza naszą wolą, poza naszą świadomością, to się dzieje bardzo szybko, poza naszą świadomością, my tego kompletnie nie wiemy, że to zachodzi. E, więc jest ten bodziec i jest interpretacja dobry, zły, bezpieczny, niebezpieczny, ładny, brzydki, ciekawy, nieciekawy, warty, niewarty, różne, takie najprostsze Wam podaję te dwa bieguny. No i w odpowiedzi na to e, pojawia się konkretna myśl, aha, to to jest dla mnie złe, bo jest, nie wiem, niewartościowe, albo bo ktoś mnie chce okraść, bo ktoś chce mi zrobić krzywdę, bo ktoś chce mi coś tam zrobić. I na podstawie, e, czyli jest interpretacja, interpretacja następuje na podstawie przekonania i później pojawia się myśl jako konsekwencja tego przekonania i to jest, się wszystko dzieje na poziomie podświadomym, nieświadomym i dopiero później pojawia się w, w odpowiedzi na tą myśl emocja. Czyli na przykład pojawi się strach. Jeżeli coś zinterpretowaliśmy e, jako niebezpieczne, no to pojawi się emocja strachu. No i mm, część osób jest w stanie, tak jak Wam powiedziałam, już się skontaktować z tą emocją, czyli aha, zaczynam się bać, moje ciało zaczyna się zachowywać w odpowiedni sposób, zaczynają się uruchamiać wszystkie um, reakcje biochemiczne w ciele, no i ja zaczynam czuć ten strach, czy to w żołądku, czy, czy, czy gdzieś w klatce piersiowej, zaczynają się pojawiać już świadome teraz myśli w odpowiedzi na tą emocję, muszę uciekać, muszę coś zrobić, on jest niebezpieczny, co ja mam zrobić i tak dalej, i tak dalej.
Czyli zachodzi ten cały mechanizm podświadomy, później pojawia się emocja i już jest od, od momentu emocji jesteście w stanie e, świadomie wyłapywać to, co z Wami się dzieje. Ale na co ja chcę Wam dzisiaj zwrócić uwagę, ponieważ w innych filmach to bardziej interpretuję od strony podświadomości, ale na, na co chcę Wam dzisiaj zwrócić uwagę, to właśnie na to, że ta emocja, która się pojawia, tak naprawdę jest informacją, jaki ja mam zapis w podświadomości, jakie mam tam przekonanie. I na podstawie tego przekonania zinterpretowałem dane zdarzenie, ale tu trzeba mieć świadomość, no, że to jest jakiś schemat i jakaś interpretacja i niekoniecznie ta interpretacja jest pełnym obrazem danej sytuacji, danego zdarzenia, tak? To jest jakieś schematyczne, szybkie, mające na celu utrzymać nas przy życiu interpretacja danego zdarzenia. I tu sobie trzeba zdawać z tego sprawę, to jest bardzo ważne. Po pierwsze, to jest ważne, że emocja jest informacją, a po drugie, jak też ta informacja powstaje, co jest źródłem tej informacji, że źródłem tej informacji no jest jakiś podświadomy schemat. O podświadomych schematach, jak one powstają, kiedy powstają i czy zawsze nam służą, czy nie, jest osobny film, więc dzisiaj tutaj nie będę o tym mówić, ale odsyłam Was również do, do moich poprzednich, poprzednich filmów. W literaturze znajdziecie też takie proste jakby interpretacje danych emocji, o czym świadczy dana emocja. Na przykład będziecie mogli przeczytać, że gniew pojawia się wtedy, kiedy jakaś moja potrzeba nie została zaspokojona. Ale co jest ważne, musicie też wiedzieć, że te informacje, czyli te emocje są też u, pojawiają się też warstwowo, dlatego że nasza podświadomość to nie jest tak jedno przekonanie i jedna emocja, tylko to jest zlepek różnych powiązań, różnych skojarzeń, różnych obrazów róż, i ten bodziec może uruchamiać kilka schematów. I czasami może się zdarzyć tak, że na samym wierzchu pojawi się ta złość, czyli ja na przykład jestem zła, ponieważ moja jakaś potrzeba nie została zaspokojona, czyli na przykład mój organizm czuje, mówi mi, że powinnam odpocząć. No i wysyła mi tą informację. Jesteś zmęczona, odpocznij. Ale ja z kolei mam y, takie przekonanie, że nie mogę odpoczywać, bo na przykład odpoczynek to jest strata czasu. Albo na przykład nie mogę odpoczywać, dopóki pewne rzeczy nie będą zrobione, nie będzie uprane, nie będzie posprzątane i tak dalej i tak dalej, nie ma to znaczenia, ale jakiś mam taki schemat. Czyli ja sobie nie pozwalam teraz odpocząć, bo yy, znowu interpretuję, że ważniejsze jest to, żebym ja posprzątała i uprała, niż mój odpoczynek. No ale z drugiej strony moja potrzeba zostaje niezaspokojona, więc czuję złość. Robię te rzeczy, ale czuję złość.
Ale też sobie wyobraźcie teraz taką drugą sytuację, że gdybym na przykład miała te same przekonania, o których Wam przed sekundą opowiedziałam i poszła odpoczywać, to nie pojawiłaby się złość, ale pojawiłoby się na przykład poczucie winy, bo odpaliłby się ten jeszcze drugi schemat, który również zasila jakby te emocje i pojawiłoby się poczucie winy, że ja sobie tutaj leżę, odpoczywam, a tam niepoprane i nieposprzątane. Więc tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że dana sytuacja wywołuje u nas różne skojarzenia, różne interpretacje, które czasami pokazują się warstwowo. I to też jest bardzo widoczne na sesjach właśnie uwalniania emocji, kiedy na przykład ściągniemy tą emocję gniewu, ona już jest uwolniona i pod spodem pojawia się smutek, albo pod, pojawia się właśnie poczucie winy, albo jeszcze jakieś inne emocje, które po prostu są również połączone z tym schematem. Mówiłam Wam także na samym początku, że mm, dolegliwości z ciała to są jakby takie silniejsze trochę informacje. I teraz Wam troszeczkę krótko o tym opowiem, jak to wygląda. Czyli nasza podświadomość, która jest ściśle związana z ciałem, jest to taki twór połączony, wysyła nam te emocje jako po prostu informację, co teraz tutaj, jakie zapisy w niej mamy. No i wiele osób nie kontaktuje się z tymi emocjami, w ogóle ich nie zauważa, albo je zauważa, ale jakby czuje je, ale nie umie ich nazwać, nie umie, w ogóle nie wie tak naprawdę, co się z nimi dzieje. No i te, te informacje, jak to informacje, chcą być po prostu często zauważone, dostrzeżone, odczytane. No i ktoś cały czas nie przyjmuje tej informacji, nie widzi, nie zauważa, nie reaguje w ogóle na tą informację. No i tak się dzieje przez jakiś czas, no to wtedy sobie tak obrazowo mówiąc, ta podświadomość, to nasze ciało myśli, aha, okej, to ja muszę wysłać silniejszą informację, mocniejszy przekaz, żeby dotarło do tego człowieka, co się z nim teraz dzieje. No i e, właśnie takie, e, można powiedzieć, uwięzione, nieuwolnione emocje, wyparte, one w taki obrazowy sposób kumulują się, bo emocja jest energią, kumulują się w naszym ciele. I te kumulacje objawiają się właśnie w dolegliwościach bólowych, w dolegliwościach różnego rodzaju, jakichś takich niewygodach w ciele, no i później, co idzie za tym w konsekwencji, również w chorobach. Yy, więc można powiedzieć, że jakieś dolegliwości bólowe są taką silniejszą informacją dalej o jakiejś emocji, która nie jest zauważana, która nie chce być zauważona, która nie jest uwolniona. Więc często uwalnianie na poziomie emocji Pomaga również w dolegliwościach fizycznych, takich realnych, bólowych z ciała. I tu nie ma jakby zaskoczenia i nie ma żadnej zagadki. W ogóle musicie też wiedzieć, że wszystkie metody do pracy z podświadomością tak naprawdę też są związane z uwalnianiem emocji. Dlatego, że tak jak Wam powiedziałam, emocje są językiem podświadomości. I uwalniając te emocje, kontaktujemy się z tym schematem, z tym przekonaniem, które stoi za generowaniem tej emocji, czyli za tą interpretacją danego zdarzenia. Idąc dalej, wspominałam Wam na samym początku, że też Wam chcę powiedzieć, jak obchodzić się z tymi emocjami, jak już się pojawią. No i sposobów jest kilka, bo można te emocje wypierać, czyli nie zauważać, nie widzę, nie chcę, nie interesuję się, nie znam się w ogóle, do widzenia. Można te emocje wyrażać, a trzecim sposobem, i jak już tutaj się możecie domyślić, najbardziej efektywnym, zdrowym i bezpiecznym jest uwalnianie tych emocji. Eee, różnica między wypieraniem a wyrażaniem emocji, dlaczego wyrażanie emocji nie jest też takie super tak naprawdę bezpieczne i fajne? No bo teraz sobie wyobraźcie, że wracając do tego naszego przykładu, ja mam potrzebę odpoczynku, ale mam też przekonanie, że odpoczynek jest w jakiś sposób stratą czasu i zanim mogę odpoczywać, muszę zrobić wszystkie inne rzeczy. No więc ja nie odpoczywam, tylko idę robić te rzeczy. No i czuję tą złość. No i jedną formą będzie wyparcie, czyli ja tą złość gdzieś tam skumuluję, zduszę, przemilczę, zacisnę zęby, nie powiem nic, nie zrobię nic, przeminie. Teoretycznie przeminie, bo tak jak Wam mówiłam, odłoży się to gdzieś tam w ciele. Albo ja zacznę się drzeć, czyli będę się darła, zacznę obwinać moje męża, dzieci, że ja nie mogę nigdy odpocząć, że, że i zaczyna się jakby wyrażanie złości, tak? No ale co się dzieje później? Teoretycznie złość została wyrażona, ale ja wcale nie czuję się dobrze. Ja wcale nie czuję się wolna, ja wcale nie czuję się, że coś fajnego się wydarzyło. Wręcz przeciwnie, uruchamia to kolejne schematy z mojej podświadomości, jak choćby poczucie winy. Dlaczego? Dlatego, że złość w ogóle jest taką emocją owianą bardzo złą sławą. No i my mamy takie zapisy w podświadomości, że złość jest zła. Wyrażanie złości jest złe, złoszczenie się jest złe, bo od małego słyszeliśmy, po co się złościsz, czemu się złościsz, nie ma o co się złościć, przestań się złościć. E, więc my sobie zapisaliśmy, aha, jak się złoszczę, to to jest złe. Więc jeżeli teraz w dorosłości ja wyrażę tą emocję, wybuchnę, no to pojawia się szereg innych emocji, które są skojarzone z wyrażaniem złości, czyli na przykład poczucie winy. Czyli teoretycznie wyraziłam tą emocję, ale wcale nie czuję się dobrze.
Dlatego naj, naj, najlepszym, najskuteczniejszym, najbezpieczniejszym sposobem odczytywania tych emocji w postaci informacji jest po prostu uwolnienie tej emocji. I technik uwalniania emocji na rynku jest mnóstwo. Tak jak Wam powiedziałam, każda metoda, którą pracuje się z podświadomością, jest tak naprawdę uwalnianiem emocji. Może część z Was wie, może nie. Ja pracuję metodą E F T, która jest stricte taką właśnie techniką emocjonalnej wolności. Pracuję też metodą P S Y K. Mam też teraz w ofercie sesje kwantowe, więc wszystkie te narzędzia służą tak naprawdę do uwalniania emocji, ale dla Was praktycznie, żebyście po tym filmie też wiedzieli, co robić, to też Wam chcę tutaj zdradzić kilka takich ważnych informacji. Więc tak jak Wam zawsze podkreślam na moim kanale, najważniejsze to jest to, że ja już wiem to, co ja Wam tutaj powiedziałam, wiem, czym jest emocja, wiem, jak ona powstaje i po prostu w ogóle zauważam tą emocję. Ta wiedza to jest moc, to jest już super świetna po prostu moc do tego, żeby uwalniać te emocje. Czyli ja wiem, czym emocja jest, ja ją potrafię zauważyć, ja wiem, że ona jest informacją, ja jej nie oceniam, nie wypieram, nie po prostu nie dyskutuję z nią, tylko po prostu wiem, czym ona jest i ją zauważam. I słuchajcie, mnóstwo naszych emocji, w związku z tym, że są informacjami, chcą być tylko zauważane, zauważone, dostrzeżone, nieocenione jako złe, dobre, takie, owakie. Po prostu jestem, czuję, pozwalam sobie to czuć, to po prostu jest. Jeżeli ja to zauważę, to to po prostu minie, jak chmura na niebie przeminie. Wiele z tych emocji jesteście w stanie uwolnić właśnie w taki sposób swoją świadomością. Oczywiście nie wszystkie stany emocjonalne jesteśmy w stanie tak uwolnić, a w zasadzie może wszystkie jesteśmy, tylko wymagałoby to praktyki i takiego jeszcze pogłębionej wiedzy na, na ten temat. Jest mnóstwo też technik oddechowych, które pomagają właśnie uwalniać emocje. Powrót do tu i teraz, bo często emocje są wynikiem tego, że nasz umysł wspaniały wybiega w przyszłość albo w przeszłość. I my nawet wyobrażając sobie jakieś sytuacje z przyszłości potencjalne albo jakieś sytuacje z przeszłości, które się zdarzyły, jesteśmy w stanie już odpalać na samo wyobrażenie <clears throat> te podświadome schematy, które później powodują określone emocje. Więc czasami, jeżeli nasz umysł za bardzo błądzi w przyszłości albo w przeszłości, wystarczy wrócić do tu i teraz, zacząć oddychać i powiedzieć: wszystko jest dobrze, wszystko jestem bezpieczna, jestem tu i teraz, Wrócić do swojego ciała, wszelkie techniki oddechowe, techniki uziemiające, powrotu do tu i teraz powodują uwolnienie tej emocji, bo przestajemy wyobrażać sobie jakieś potencjalne scenariusze, które tak naprawdę jeszcze się nie dzieją, a które już powodują w nas emocje. Wspaniałą i taką szybką, prostą techniką właśnie do uwalniania emocji jest technika E F T. I tutaj są dwie opcje. Technika jest na tyle prosta, mało skomplikowana, że w wielu wypadkach jesteście w stanie opanować jej podstawy i stosować ją sami w domu. Na tym kanale również znajdziecie filmik, gdzie właśnie robię takie wprowadzenie dla osób, które chcą stosować tą technikę samodzielnie. Na mojej stronie internetowej przebudzenie myślnik świadomości kropka p l znajdziecie również więcej informacji o tym, w jaki sposób działa ta metoda. Można oczywiście też skorzystać z, z takiej sesji u tak zwanego trenera metody E F T, co też jest fajne, żeby skorzystać chociaż raz, dwa razy, żeby zobaczyć, jak ta sesja wygląda, jak trzeba podążać za energią, za emocją, żeby te wszystkie warstwy tych emocji zostały uwolnione, bo właśnie to jest klucz, że tak jak Wam mówiłam, na górze jest złość, ale pod spodem już się pokazuje smutek, więc ważne, żeby wszystkie te warstwy zostały uwolnione. E, także opcji jest mnóstwo. Jest to super prosta metoda, przede wszystkim nie ma efektów ubocznych. Jesteście w stanie ją w sposób bezpieczny stosować w domu i odczuwać realne, wymierne rezultaty. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania do samej metody, możecie zadać to pytanie tutaj w komentarzu pod filmem, możecie zadać w komentarzu pod filmem, gdzie tłumaczę, jak samodzielnie się opukiwać. Możecie też zadać przez formularz kontaktowy na mojej stronie, także zachęcam do kontaktu, gdyby pojawiły się jakieś pytania na temat metody E F T. Um, na dzisiaj będę kończyć. Mam nadzieję, że wyniesiecie z tego filmu coś dla siebie. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, komentarz. No i w razie pytań wiecie, gdzie mnie znaleźć, także pozdrawiam serdecznie. Pa, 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 pa.